W drugi weekend września Fundacja Rozwoju Kultury, Sztuki i Edukacji Otwórz Drzwi z Ostroszowic zorganizowała występy teatralne w Piławie Górnej, Pieszycach oraz Ostroszowicach. Spektakl pod nazwą Dwa Światy – Słowacki Chopin mało znany był okazją do obejrzenia wyjątkowej interpretacji Lilli Wenedy przy współczesnych aranżacjach utworów Fryderyka Chopina.
Fundacją Rozwoju Sztuki i Edukacji Otwórz Drzwi współpracujemy od trzech lat. Po raz trzeci dzięki fundacji gościmy w naszej placówce aktorów zawodowych i aktorów amatorów Akademii Sztuk Teatralnych w Krakowie, z filia we Wrocławiu, którzy przyjeżdżają do nas ze spektaklami.
Specjalny Ośrodek Szkolno-Wychowawczy w Piławie Górnej to jest przede wszystkim zbiór fantastycznych ludzi, zarówno nauczycieli, jak i uczniów czy absolwentów. Nam się naprawdę tu wspaniale gra. To jest widownia, która odbiera całym ciałem, nie udaje, nie jest znudzona, jest zachwycona i my jesteśmy naprawdę wdzięczni, że możemy tutaj być. I myślę, że tylko, jeśli tylko nam się uda, w przyszłym roku również się tutaj pojawimy.
Jest to teatr ruchu, co bardzo przemawia do osób z różnymi niepełnosprawnościami. I właśnie ideą tego, tych spektakli jest to, by nie marginalizować osób, które żyją na co dzień obok nas, w naszym społeczeństwie. Chodzi o to, by oni mogli również uczestniczyć jako widz i jako wykonawca takiego spektaklu.
Bardzo się cieszymy, że możemy tutaj wziąć udział, bo to jest dla nas zawsze ogromne przeżycie. Dlaczego? E, tutaj w kuluarach rozmawialiśmy o oczach dzieci, o ich stopach, o tym, że oni grali, słuchali, cieszyli się, przeżywali całym sobą.
Moim zdaniem to jest kluczowe, żebyśmy porozumiewali się na wspólnej płaszczyźnie i żebyśmy się ze sobą komunikowali. I ciało, ruch wydaje mi się najbardziej adekwatne, najprostsze, najbardziej pierwsze tak naprawdę w tej podstawowej, elementarnej komunikacji. To, że ktoś ma jakąś niepełnosprawność, nie jest w żaden sposób, nie powinno być wykluczeniem.
Jest to realizacja projektu bardzo ciekawego, dofinansowanego z środków Ministerstwa Kultury i Dziedzictwa Narodowego, Funduszu Promocji Kultury, Funduszu Celowego. I dzięki tym środkom możemy realizować takie spektakle w miejscach tak fantastycznych jak szkoła w Piławie.
Zaprosiłam do współpracy Włodzimierza Kiniora-Kiniorskiego, autora muzyki, Annę Rutkowską, która gra na marimbie, Roberta Balińskiego, reżysera świateł i projekcji, ale też zaprosiłam do współpracy studentki z Akademii Sztuk Teatralnych w Krakowie, filia we Wrocławiu, Wydziału Lalkarskiego i integrujemy się tutaj środowiskowo i jest nam bardzo dobrze.
W tym wypadku mieliśmy poważne wyzwanie, bo trzeba było zademonstrować muzykę Chopina i tak naprawdę bazować na, na romantyzmie.
I tutaj oddaję głos.
Romantyzm w wydaniu marimbowym to raczej jest dość rzadka sprawa. Gram na instrumencie, który jest dość dużych gabarytów i zasadniczo robiliśmy aranżację utworów fortepianowych. Także mając cztery pałki, zrobienie rzeczy, które z reguły gra się dziesięcioma palcami, nie jest może takie oczywiste, natomiast brzmi bardzo zjawiskowo. A poza tym wszystkim mieliśmy szansę także wykorzystać bardzo dużą paletę dźwiękową z instrumentów, które tutaj przybyły z nami, bo poza marimbą mieliśmy właśnie saksofon sopranowy, mamy flet basowy, steel drum, różnego rodzaju przeszkadzajki, które dobarwiają cały spektakl.
Skąd pomysł? To jest naturalna, <laughs> to jest dla mnie naturalna droga i nie, nie było łatwo zamienić Słowackiego, który akurat Lillę Wenedę, która jest właściwie mitem bardzo pojemnym. To jest epicka opowieść o, o mocy i niemocy ludzkiej, o ludzkiej naturze i przełożenie tego na ruch powodowało we mnie próbę znalezienia jakiejś kwintesencji, znaków, kluczy, gestów, które będą ikoniczne z jednej strony, bo tak naprawdę odwołujemy się do nas, do naszego życia, do naszej historii, do tego, co się dzieje teraz w nas. Więc ta historia z tysiąc osiemset trzydziestego dziewiątego, czterdziestego roku jest aktualna bardzo.
Szczególną wrażliwością charakteryzują się właśnie ludzie, którzy są niepełnosprawni, a oni byli głównie właściwie jako publika, dlatego też wyjątkowo chłonęli to, co się dzieje i nam się tu dzięki temu pięknie grało.
No absolutnie. Wrażliwość publiczności przekłada się zdecydowanie na nasze działania, także dla mnie to było niesamowite przeżycie, tym bardziej, że po raz pierwszy miałam okazję współpracować z teatrem pani Eweliny Ciszewskiej.
Baliśmy się trochę, bo to jest troszkę taki przewrotna interpretacja Lilli Wenedy. E, muzyka Chopina też była podana w troszkę takich ostrych dźwiękach, ale odbiór był ciekawy, taki fascynujący.
Cieszymy się, że te przedsięwzięcia są realizowane u nas, że fundacja, z którą współpracujemy, dzięki pani Małgorzacie Zabuskiej, która jest koordynatorem tego projektu, chce współpracować z nami i że wybrała nas jako jedną z instytucji na realizację tego przedsięwzięcia. Za to im bardzo dziękujemy. Pragnę również podziękować nauczycielce z naszej szkoły, pani Agnieszce Jurcewicz, która zainicjowała tę współpracę.